Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Dzinold, który poświęcił się dla was. Rozbił Pasutowi twarz, ale też rozbił sobie, sobie rękę, złamał rękę, tak?
Rękę. Tak, dru- trzecia, czwarta kość śródręcza jest niestety połamana i po tym wywiadzie udaje się do szpitala. Dostaję chyba drgawek, nic nie jadłem. Dzisiaj jadłem tylko, kurwa, chłopie, ten, co to jest? Jak to się nazywa takie... Yy...
Takie te pasty, ten?
Nie pas, rasty.
Ale chodzi mi takie, no, takie energetyczne. No to, żeś tam żarł.
Nie! Owsiankę, o.
Chciałem to powiedzieć na początku.
<laughs> Owsiankę, no, tylko owsiankę ci jadłem.
Ale potem myślałem, jak już wiesz, zacząłeś mi mówić wczoraj o tym me, me, treningu, znaczy tym treningu mentalnym.
A wiesz, jak mi to dzisiaj pomogło?
No ale słuchaj, jak już zacząłeś mówić o treningu mentalnym, to pomyślałem sobie, ta, nie będzie dzinold jadł owsianki jakieś pewnie, wiesz, jakieś.
Ja pięć minut przed wyjściem myślałem, że przegra- prze, prze, miałem cały czas w głowie dzisiaj cały dzień, że przegram.
Serio?
Cały dzień, cały dzień. Płakać mi się chciało. Płakać. Tu przyjechałem o dwudziestej, mówię, płakać mi się chce.
No.
Prezentacja, płakać mi się chce. I było w chuj ciężko. Yy, ale jak już wychodziłem do swojej walki, jak się bił wiewiór za, za, z, nie z Alanem, tylko z Tańculą, to przechodziłem obok szatni Roberta i, i przeszliśmy i Robert mówi powodzenia, ale z takim przekąsem. I ja mówię, o nie, dam ci kurwa powodzenia. No i yy, miałem założenie od psychologa, że wychodzę, nie zbijam z nikim piątek, że nie zwracam uwagi na sektor, są sędziowie, wchodzę do oktagonu, stoję, patrzę się przed siebie, totalny fokus.
Skupiony, tak? Fokus.
Yy, jak to było? Oddech, skupienie i coś tam jeszcze.
No bo podczas walki w ogóle nie wyglądałeś, żebyś się stresował.
No nie, nie, nie.
Wyglądałeś mega pewnie. I luźno.
Nie, wiedziałem, że się, wiedziałem, że się zacznie od low kicków. Pierwszy udało się zblokować, drugi udało się skontrować. Już wiedziałem, że mnie nie będzie kopał. No i wszystko się rozegrało w stójce. Ja poprzyjmowałem na łeb, będę miał kalafiora. Łuk mam rozwalony od Roberta.
Mm.
Fajna bitka, mega szacun dla niego. Łeb kurwa jak kamień, nie?
Ale Robert?
Naprawdę. Robert, łeb jak kamień.
Ale w tej walce no, zdominowałeś totalnie Roberta.
No, co mogę powiedzieć? No, bardzo się cieszę, ale, ale też pokazał bardzo duże serce do walki i że nie jest, wiesz, że dostaje i a chuj, poddam się, nie?
A bawiłeś się już momentami w tej walce?
Nie, no gdzie, jak wiesz, w pierwszej rundzie daliśmy sobie takie tempo, ja też narzuciłem sobie takie tempo, w drugiej oczywiście miękkie nóżki, <laughs> mówię, ja pierdolę, znowu to samo, mówię, to jest koniec, mówię, gdzie ja tu motorycznie wszystko ten, ale tu przynajmniej się nie zżygałem po walce, bo i się dobrze czułem, stałem na sw- o swoich siłach, nie było tego takiego, <laughs> wiesz, że aż, aż nie mogłeś złapać oddechu.
Mm, mm.
Eee... No i chuj, uciekła mi myśl.
W, podczas tej, podczas tej gali dużo, dużo kontuzji. Ferrari połamane, pęknięte oczodół i tak dalej. Ty, ty złamana, złamana ręka, no grubo.
No co, no to coraz, coraz bardziej każdy chce, wiesz, no, no tutaj dominować, więc yy, wszyscy dają z siebie ile mogą.
No Robert tam słyszałem, że gdzieś mocno, bo gdzieś tam, wiesz, no złamany w trzech miejscach, yy, yy, te oczodoły gdzieś tam porozpierdalane.
Mm.
Tutaj wujaszek Fericze, bo chciałem tam podejść jeszcze im podziękować, ale tam już stał tylko wujaszek, powiedział, że, że chyba, wiesz, tam stół jest od razu grany, bo tam trzeba go gdzieś szybko składać, żeby ta twarz, wiesz. No tam no rzeczywiście, no przyjął pff, potężne bomby, nie? No Szymol takich nie przyjmował, ale no ludzie z Unika mają straszne łby, strasznie twarde łby, strasznie twarde łby. Bo Szymol tam dostawał lewe, ale tutaj wiesz, no miałem, że ten lewy tak wchodził, a ten prawy tak jeszcze mi w chuj fajnie wchodził.
Pamiętasz ten moment, jak uderzyłeś Pasuta, że pękła ci ta ręka? Czułeś to? To się czuje?
Yy, tak, tak. No czujesz tak, jakbyś uderzył w ścianę. Że tak czujesz, że zajebałeś <laughs> niesamowicie i mówisz, co jest z nim, że on w ogóle, wiesz, nie siada ci na dupę.
Mm.
Zatańczył tam kilka razy na nogach, ale no miał taki charakter, że nie udało się go y, uwalić.
Mm. Powiedziałeś mi przed wywiadem, że koniec z frikami, już nie będziesz walczył?
Nie, nie, że koniec z frikami, po prostu nie traktuję tego jako taki mój priorytet życiowy. Bardziej się skupiam tutaj na bungee, chcemy, wiesz, skupiać się na tym. Ja też bardzo lubię streamować i to, to, to streamowanie teraz też troszeczkę bardziej ucierpiało e, przez to, że były przygotowania, że naprawdę do nich podszedłem poważnie i w te pięć tygodni zrobiłem więcej niż przez trzy miesiące do Szymola. No i mimo wszystko trzeba... E... A, no i po prostu nie traktuję tego jako mój priorytet życiowy. Jeżeli coś będzie, może się zgodzę, może się nie zgodzę, ale nie mam czegoś takiego, że o, teraz idę po trzy zero, nie wiem, idę po tego, idę po tamtego. Będzie to będzie, nie będzie to nie będę smutny.
Ta złamana ręka była warta tej walki?
No, wydaje mi się, że tak, teraz ten finalny, wiesz, finalny ten finalny efekt i, i ta radość jest dla mnie niesamowita, że udało się wygrać. I mam dwa zero, więc jestem szczęśliwy, że nie ma porażki.
No i teraz chyba, jak już dojdzie do kolejnej twojej walki, trzeba ci dać jakiegoś kocika.
Tak?
No tak, no.
Kurwa, no nie wiem, no trzeba się przygotowywać, trzeba najpierw złożyć rękę, tu z cztery pięć tygodni pewnie jakieś pręty będą grane, e, później trenować dalej z trenerami, e, robić wszystkie płaszczyzny i, i działać, no może tak, może nie, nie wiem.
Jak będziesz przez bramki przechodził yy, na lotnisku, to będzie pip pipkało.
Będzie pipkało, będzie pipkało, no.
Będziesz musiał rękę wyciągać. Będziesz musiał rękę wyciągać.
O, a ten pa, jaki zmęczony, pa, kurwa, jakiś sapany.
To jest ka- ja...
Marcin, Marcin Dubiel zajechany.
Zapraszam, zapraszam. Na, na, na minutę.
Naj, najciężej zarobione półtora miliona w moim życiu.
Jak ten, jak szalony reporter. Stałeś i się nie doczekałeś. Nie? Przy walce z...
No. No i chuj, zarobił, zarobił i do domu.
I nie złamał ręki.
Ta, nie złamał ręki, nie zmęczył się.
Buźka dalej piękna.
Ta, wygląda jak milion dolarów.
<laughs> W ogóle, bo już za poważny jest ten wywiad. Siedziałem, siedziałem tam na trybunach i była ekipa z Twittera. Jeden gościu powiedział, że ty, ale ten Dzinold jest dużo starszy od tego Pasuta, nie? On ma tam coś koło czterdziestki.
No ludzie tak myślą, no myślą tak, no wiesz, a to jest, to jest spoko, wiesz, to jest mem, który się wykorzystuje, który pomaga w, w, w necie.
<laughs> Ale czaisz to? Że ktoś serio w to wierzy? No ale jak można w to wierzyć, no bez kitu.
No jestem jaki jestem, takiego mnie Bozia stworzyła, ważne, że moja dziewczyna mnie kocha, mama mnie kocha, ja się sobie, ja się sobie podobam, a cyk, wiesz, ja nie jestem zupa pomidorowa, że mnie każdy musiał mówić, że jestem piękny.
No my cię kochamy.
Ja dla siebie się fajnie czuję w swoim ciele.
Żyję se i, i chuj.
Mi też, mi też się podobasz.
<laughs> Dziękuję bardzo, możemy się przelizać.
No dobra, to poza kamerami, bo, bo dadzą plus osiem, plus, plus...
Dobra. Idziemy, jadę na prześwietlenie. A kurwa, to też mnie boli.
To też cię boli, Jezu, przepraszam.
Ej, tu też mam kurwa.
Ale mam piekielnie mocny uścisk.
Ej, jak ja złam... Nie, to chyba tak spuchła, tylko tak kostka.
Pokaż. Pokaż. Nie, przeświecę od razu dwie łapy.
No, chyba będzie trzeba.
Ja mam tu. Pęk, tu miałem pęknięty ten.
Chłopie, ja muszę autem jechać niedługo. Za dwa dni jadę auto na wydech oddać, żeby mi zrobili.
No ale masz w automacie.
No wiem, no ale kierownica jakaś kurwa trzeba trzymać.
To dziewczyna będzie jechać.
Nie, bo ona nie ma prawka. Ale robi.
Tak by, i tak byś, nie dałbyś jej poprowadzić pewnie.
Dałbym, dałbym, dałbym. Oddałem jej serce, to auto to. O kurwa, ale ten romantik.
Piękne.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia kiedyś.
Już nie będę cię, już nie będę ci piąteczki zbijał, bo...
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.